Cześć! Mam na imię Lilia. Witam na moim kanale. Dzisiaj chcę opowiedzieć Wam, co mnie zaskoczyło w Polsce. Od razu mówię, że to będzie moja subiektywna opinia i że nie każdy Ukrainiec będzie takiego samego zdania jak ja. Na przykład Ukraińcy z zachodu Ukrainy mają dużo wspólnego w kulturze z Polakami. Każdy przyjmuje informacje przez pryzmat swego doświadczenia, dlatego to, co zaskakuje mnie, może nie wywoływać w ogóle żadnych emocji u kogoś innego. No coś, przejdźmy do tematu. Pierwsze zaskoczenie powiązane chyba z tym, że pochodzę z biednej rodziny. Przypomniało mi się, jak na początku dzwoniliśmy do rodziców przez Skype i pokazywaliśmy nasze zakupy. Chwaliliśmy się, że kupujemy parówki, wędlinę, że jemy jogurty, codziennie jemy mięso i możemy kupić sobie co chcemy. Pamiętam, że byłam dumna z Polaków, czemu oni marudzą, przecież są tacy bogaci. Kiedy byłam studentką na Ukrainie, nie zawsze mogłam sobie pozwolić kupić to, co chcę. I chodzi mi o jakichś takich zwykłych, tanich rzeczach, takich jak na przykład Snickers. W Polsce już mogłam kupować wszystko, co sobie życzę. Kiedy dopiero przyjechaliśmy do Polski, nie mogłam przyzwyczaić się do polskich pieniędzy i cen. Nie mogłam zrozumieć, co jest tanio, a co jest drogo. Dziwiło mnie to, że za pięć złotych monetę mogłam kupić sobie kilogram mięsa. Mi się wydawało, że w Polsce jest wszystko bardzo, bardzo tanie. Bo w Ukrainie, dostając zwykle wynagrodzenie, nie możesz pozwolić sobie kupować tak dużo rzeczy. Byłam w szoku, że kupując jedzenie u ciebie zostaje jeszcze spora część wynagrodzenia i że możesz wydać je jeszcze na coś innego. Jakoś powiedziałam koleżankom ze studii, że w Polsce bardzo tani łosoś. Wtedy one na mnie tak popatrzyli, niby chcieli powiedzieć: dziewczyno, co ty gadasz? <laughs> Bo tak naprawdę łosoś w Polsce nie jest tani, ale wtedy ja dostawałam około dwa tysiące złotych i mi się wydawało, że czterdzieści złotych to w ogóle bardzo, bardzo tanio. Mój przeszły szef powiedział, że oszalałam, <laughs> kiedy dowiedział się, że kupiłam sobie nowy telefon za tysiąc dwieście. A dla mnie tu nie było nic dziwnego, dlatego że ja byłam przyzwyczajona, że dostając wynagrodzenie możesz wydać większą połowę, a nawet <laughs> czasami całe wynagrodzenie na jakąś jedną rzecz, na przykład na jakieś kozaki lub na kurtkę. A żeby kupić nowy telefon, musiałam wydać od razu dwa, trzy albo nawet cztery wynagrodzenia lub zaciągnąć kredyt na rok lub dwa. I chodzi mi teraz o takim zwykłym telefonie ze średniej półki. Nie wiem, czy udało się mi do końca przekazać to, co mam na myśli, ale mam nadzieję, że zrozumieliście, o co mi chodzi. Na studiach nauczycielka zapytała u studentów, czy będzie ktoś po zajęciach jechał w kierunku jej domu, samochodem oczywiście, i czy może je podrzucić. Wtedy ja poważnie zaśmiałam się, bo przecież skąd u młodych ludzi, biednych studentów może być samochód w takim wieku? I byłam bardzo zaskoczona, kiedy dowiedziałam się, że dużo kolegów ze studii już mają swój własny samochód. Dla mnie to wtedy było przerażające, bo na Ukrainie nie każdy może pozwolić sobie kupić samochód w takim młodym wieku. Pamiętam, kiedy kupiliśmy samochód już będąc w Polsce i kiedy moja babcia dowiedziała się o tym, ona po prostu zaczęła płakać od szczęścia. Właśnie co mnie jeszcze dziwi, to to, że w Polsce prawie wszyscy mają e, prawko. Nawet jeżeli nie posiadają własnego samochodu. Nie byłam przyzwyczajona do przycisków w komunikacji miejskiej i kiedy pierwszy raz jechaliśmy tramwajem, byłam zaskoczona. Czemu nam się nie otwierają drzwi? Później okazało się, że jeśli chcesz wyjść, to musisz um, nacisnąć przycisk. W ogóle jestem mile zaskoczona komunikacją miejską. Wszystko funkcjonuje po prostu jak zegarek. Stan techniczny transportu na wyższym poziomie, zadbane przystanki, możliwość kupić sobie bilet przez aplikację na telefonie, jak dojadę. To wszystko sprawiło na mnie pozytywne wrażenie. Było dla mnie zaskoczeniem to, że Polacy mają obowiązek samodzielnie rozliczać się ze swojego przychodu i składać P I T. Pierwszy raz, kiedy składałam zeznanie, to dla mnie troszeczkę to było skomplikowane. Teraz już składam wnioski online i w ogóle nie mam jakiegoś takiego dużego problemu z tym. Jedna rzecz, która zaskakuje mnie do dziś, to picie wódki, czyli przekąska, którą podajecie do wódki. Na Ukrainie zazwyczaj jeśli piją wódkę, to koniecznie ma być dużo jedzenia, na przykład pire, wędliny, parę sałatek, kotlet mielony. W Polsce zazwyczaj ograniczają się lekką przekąską. W Polsce odkryłam dla siebie grilla i kiełbaski. No, w Ukrainie też robimy grilla, ale wygląda on troszeczkę inaczej, bardziej podobny do gruzińskiego. Zazwyczaj e, robimy szaszłyk. I tak naprawdę robimy to z okazji jakiegoś święta. W Polsce zrobić grilla To sposób na fajny weekend z przyjaciółmi. Kolejna rzecz, która zaskakuje mnie w Polsce, to wasze wesele. No po pierwsze tym, że bawicie się do samego rana. U nas na Ukrainie zazwyczaj impreza kończy się o dwudziestej trzeciej. Po drugie, zaskakuje mi ten fakt, że czasami od momentu, kiedy chłopak oświadczył się dziewczynie, do momentu bezpośrednio samego wesela mija dwa trzy lata. Po trzecie, ilość zaproszonych osób. Na Ukrainie, jeśli zaprosisz sto osób, to już uważa się, że to będzie duże wesele. W Polsce to średnie wesele chyba. A duże wesele w Polsce to kiedy zaproszono trzysta osób. Jeśli się mylę, to poproszę napiszcie mi w komentarzach. Zdziwiło mnie również to, że w Polsce kościelny ślub jest ważniejszy od cywilnego. No bo w centralnej i wschodniej Ukrainie zazwyczaj biorą tylko cywilny ślub, a kościelny no też biorą, ale to już nie jest tak konieczne. Myślę, że to u nas zostało się po komunie. Bardzo przeraziło mnie to, że w Polsce musicie przed weselem odbyć kursy przedmałżeńskie i spotkanie w poradni rodzinnej. Religia w życiu Polaków odgrywa ważną rolę. Na przykład już w podstawówce macie zajęcia religii. Na Ukrainie czegoś takiego nie spotkałam. Zauważyłam, że w Polsce dużo młodzieży odwiedza kościół. Jeśli zapytać młodych ludzi na Ukrainie o religię, wierze, to duże prawdopodobieństwo, że oni powiedzą, że są ateistami, że w ogóle w cerkwi były tylko parę razy za swoje życie. Nie daję oceny temu wszystkiemu, po prostu mówię, że byłam troszeczkę zaskoczona, kiedy zobaczyłam takie zaangażowanie młodzieży w religię. Dwa imienia to kolejne zaskoczenie. Teraz już wiem o komunii pierwszej, drugiej, o bierzmowaniu, ale na początku nie rozumiałam, czemu w większości urzęde-, urzędowych blanków proszą mi podać dwa imienia. Później dowiedziałam się, że dużo kolegów ze studii ma dwa imienia. Chyba znacie, że w Ukrainie oprócz imienia i nazwiska mamy jeszcze imię po ojcu. Ale jednak zdziwiło mnie to, że w Polsce często proszą podać imię ojca i imię matki i nawet na karcie pobytu mam napisane imiona swoich rodziców. Zdziwiły mnie i inne fakty, na przykład to, że w Polsce pierwsze piętro nazywa się parter, a drugie to pierwsze. I do tego czasu <laughs> muszę zastanowić się, na które piętro muszę iść. <laughs> Ciekawostką dla mnie jest także to, że w reklamie zabroniono aktorom przebierać się w lekarzy i tylko prawdziwy lekarz może polecić ten albo inny produkt w ubraniu lekarza. Rzuciła mi się w oczy miłość Polaków do suplementów diety.
Na przykład na Ukrainie nic nie słyszałam w ogóle o magnezie, a w Polsce cały czas tylko słyszałam: o, piję dużo kawy, to wypłukuje magnez, <laughs> albo bolą mi mięśnie, mam skurcze, to chyba mi brakuje magnezu. <laughs> I w radiu stale lecą jakieś reklamy suplementów diety. I jeszcze taką ciekawostką dla mnie było to, że w Polsce wykorzystujecie taką miarę wagi jak deko. I że przy zakupach możecie powiedzieć, że poproszę dwadzieścia deko. Na Ukrainie takiego czegoś nie ma. Oczywiście takich faktów było o wiele więcej, tylko że ja już troszeczkę ich zapomniałam i to, co wydawało się mi dziwne, teraz już nie wydaje się dla mnie dziwnym. Na tym kończę swój filmik. Dzięki, że byliście ze mną. Jeśli filmik Wam się spodobał, to łapka w górę. Czekam również na Wasze komentarze. Zobaczymy się w kolejnych odcinkach. Wszystkiego najlepszego. Pa!